Wyobraź sobie piłkarza, którego nazwisko stało się symbolem szaleństwa, a jego legendarne uderzenie skorpiona stało się jednym z najczęściej oglądanych momentów w historii sportu. To właśnie przez niego FIFA musiała zmienić przepis, który odmienił świat piłki. Nie widzieliście nigdy podobnych akcji u innego bramkarza, tego jestem pewien. Rene Higuita, znany jako El Loco, to człowiek, który wywrócił do góry nogami wyobrażenia o roli bramkarza. Ale Higuita to nie tylko skorpion. To bramkarz, który strzelił aż czterdzieści trzy gole, co jest kosmiczną liczbą jak na jego pozycję. Był nie tylko ostatnią linią obrony, ale też kreatorem gry, który dryblował przez całe boisko i ośmieszał rywali. Stadiony zapełniały się kibicami, którzy przychodzili zobaczyć, co szaleniec wymyśli tym razem. W czasach, gdy bramkarze mogli jeszcze łapać piłkę po podaniach od kolegów, Higuita powiedział stanowcze nie. Postanowił grać nogami, jak rozgrywający, a nie bramkarz, otwierając nowy rozdział w dziejach futbolu. Był pionierem, który wyprzedził swoje czasy i zainspirował przyszłe pokolenia, od Neuera po Edersona. Kiedy inni stawiali na ostrożność, Rene wybierał ryzyko. Jego widowiskowe wyjścia z bramki, spektakularne parady i niesamowita zdolność do prowadzenia gry ofensywnej sprawiały, że cały świat patrzył na niego z podziwem i niedowierzaniem. Miał zaledwie sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, niewiele jak na bramkarza, ale nadrabiał to refleksem, odwagą i charyzmą, jakiej nikt inny nie miał. Nie był po prostu bramkarzem, był ikoną i symbolem futbolowej wolności i przypomnieniem, że piłka to coś więcej niż przepisy. Ani Maradona, ani Messi, ani Ronaldinho nie zmienili zasad FIFA. Zrobił to Kolumbijczyk, który powiedział światu, że bramkarze muszą grać nogami. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem dla tego legendarnego skorpiona w jego wykonaniu. Jego kariera mogłaby się potoczyć koszmarnie, gdyby nie piłka. Jako młody chłopak dorastał w Medellin, jednym z najniebezpieczniejszych miast na świecie, gdzie handel wiadomo czym był codziennością. Z każdej strony słyszał o łatwym zarobku, ale nigdy się nie złamał. Miałem w życiu dwie możliwości: zostać piłkarzem lub przestępcą. Jego wybór padł na futbol. W młodzieńczych latach Rene grał jako napastnik. Uwielbiał ofensywną grę, ale wszystko zmieniło się podczas szkolnego turnieju, gdy bramkarz jego drużyny doznał kontuzji. On zgłosił się na ochotnika i z miejsca zachwycił wszystkich swoimi umiejętnościami. Od tamtego dnia nigdy nie oddał miejsca między słupkami. Chociaż jak na bramkarza był niski, to już jako nastolatek pokazywał, że jest inny. Po prostu wyjątkowy. Po zdobyciu młodzieżowego mistrzostwa Kolumbii w wieku zaledwie piętnastu lat trafił do Millonarios, gdzie spotkał swojego mentora, argentyńskiego bramkarza Alberto Vivalde, znanego jako El Loco. Vivalda był znany z odważnej gry poza bramką i dryblingów. Stał się dla młodego Rene inspiracją. To dzięki niemu Higuita uwierzył, że bramkarz nie musi być tylko ostatnią linią obrony. Może być artystą i kreatorem gry, a w jego głowie zaczęły pojawiać się szalone pomysły. Higuita zawodową karierę rozpoczął w Millonarios, ale prawdziwą legendą stał się w Atletico Nacional. Tam jego talent po prostu eksplodował. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku spotkał legendarnego trenera kadry Kolumbii Francisco Maturanę, człowieka, który od razu zrozumiał wyjątkowość swojego bramkarza. Rene to artysta, nie piłkarz. Jego wyobraźnia na boisku nie znała granic. Był geniuszem który zmienił futbol. Higuitę zaczęto nazywać jak jego idola, El Loco. Był showmanem, rewolucjonistą i piłkarzem, który sprawiał, że każdy mecz zamieniał się w widowisko, a wszyscy na trybunach i przed telewizorami zastanawiali się, co dzisiaj odwali Higuita. Rene w każdym spotkaniu stawał się idolem, inspirując całe pokolenia młodych chłopaków, którzy marzyli o tym, by grać jak on i zostać bramkarzem, a nie napastnikiem. Jego szaleństwo i nieprzewidywalność sprawiły, że stał się jedną z najbardziej legendarnych postaci w historii futbolu, a jego legenda narodziła się na dobre w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku podczas finału Copa Libertadores. Atletico Nacional mierzyło się z paragwajską Olimpią, a mecz przeszedł do serii rzutów karnych. Olimpia prowadziła, presja była ogromna, ale wtedy do piątego karnego podszedł Rene Higuita. Strzelił go z taką pewnością, jakby robił to codziennie, a potem zrobił coś, co było fenomenalne. Obronił trzy kolejne rzuty karne z rzędu, a w sumie cztery w całej serii i zapewnił Atletico Nacional pierwsze w historii zwycięstwo w tych prestiżowych rozgrywkach. To był moment, w którym El Loco stał się nieśmiertelny, a jego nazwisko zaczęło być kojarzone z prawdziwą magią futbolu. Przez pięć lat spędzonych w Atletico Nacional stał się specjalistą od rzutów wolnych i karnych, strzelając aż dwadzieścia jeden goli, wynik, który do dziś szokuje. A potem przyszedł rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty i mundial we Włoszech. Kolumbia, która nie zakwalifikowała się na mistrzostwa przez dwadzieścia osiem lat, wróciła na największą scenę światowego futbolu. Na czele drużyny grającej radosny, ofensywny futbol stanął nikt inny jak Rene Higuita, twarz tej reprezentacji. W fazie grupowej Kolumbijczycy dali się poznać jako drużyna pełna pasji i kreatywności. Higuita był nie do zatrzymania. Bronił, dryblował i bawił się grą, nawet przeciwko takim potęgom jak zachodnie Niemcy, w składzie z Lotharem Matthäusem i Klinsmannem, a na ławce z legendarnym Franzem Beckenbauerem. Podczas jednego z jego szalonych wyjść z bramki angielski komentator Martin Tyler skomentował: spójrzcie na to, najlepszym wyjściem będzie chyba wprowadzenie rezerwowego bramkarza, a Higuita nie gra w pomocy. Kolumbijczycy zremisowali tamto spotkanie z późniejszymi mistrzami świata, głównie dzięki niesamowitym paradom Higuity. Oprócz tego fantastycznego meczu w fazie grupowej obronił on karnego z Jugosławią i pokazał zagrania, których nikt nigdy nie widział na najwyższym poziomie w futbolu. Francisco Maturana powiedział: z Rene gramy jedenastoma piłkarzami w polu. Kolumbijczycy wyszli z grupy, ale ich przygoda na mundialu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt zakończyła się w ćwierćfinale, w dramatycznych okolicznościach. Ich rywalem była kameruńska drużyna, a na boisku rozgrywała się prawdziwa bitwa. W dogrywce przy stanie zero jeden dla Kamerunu Higuita jak zawsze grał wysoko i ryzykownie. To była jego wizytówka. Jednak w jednej chwili wszystko poszło nie tak. Chciał zrobić zwód, który wcześniej wielokrotnie mu się udawał, ale tym razem Roger Milla, legenda Kamerunu, odebrał mu piłkę. Minął go i skierował piłkę do pustej bramki. Było dwa do zera dla Kamerunu. Kolumbia mimo ogromnego wysiłku przegrała mecz jeden dwa i pożegnała się z turniejem. To był cios, z którego trudno było się podnieść. Co gorsza, był to jedyny mundial w karierze Higuity. Nigdy więcej nie miał okazji, by się zrehabilitować. Każdy inny piłkarz zostałby rozszarpany w szatni za taki błąd. Ale nie Rene, on był inny. Był kimś więcej niż tylko bramkarzem.
On nie tylko mógł więcej, ale też musiał więcej, bo tego od niego oczekiwano. Był jedynym kolumbijskim piłkarzem, któremu wybaczano wszystko. Sam Rene mówił o tym błędzie z rozbrajającą szczerością. Zawsze tak gram i byłem pewien, że dziś też mi się uda. Zawiodłem, bardzo źle się z tym czuję. To był błąd wielki jak dom. Chociaż w tamtej chwili to był dramat, Higuita osiągnął coś więcej. We Włoszech rozsławił swoją ojczyznę. Świat, który do tej pory kojarzył Kolumbię głównie z handlem wiadomo czym, teraz zobaczył szaleńca z długimi włosami na bramce, który posiada pasję do piłki. Podczas mundialu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku bramkarze masowo korzystali z przepisu pozwalającego łapać piłkę po podaniu nogą od kolegi z drużyny. Mecze były tragiczne pod względem dynamiki, a gra stawała się wolniejsza i mniej ekscytująca. Na tym tle El Loco był jak powiew świeżego powietrza. Jego styl gry oparty na dryblingach, wychodzeniu daleko poza pole karne i grze nogami sprawiał, że mecze z jego udziałem przyciągały rekordowe ilości widzów. FIFA patrzyła na to i zapaliła im się żarówka. Trzeba coś zmienić. Katalizatorem zmian stały się kolejne wydarzenia. W trakcie mundialu irlandzki bramkarz Packie Bonner trzymał piłkę w rękach przez sześć minut. Aż sześć minut. To jest dramat.
To jest dramat, kurwa.
Kibice i komentatorzy rwali sobie włosy z głowy, a FIFA była wściekła. Ale to jeszcze nie był koniec. Czara goryczy przelała się dwa lata później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, podczas finału Mistrzostw Europy. Dania zdobyła tak tytuł, grając przeciwko Niemcom. Praktycznie parkowała autobus i co chwilę podawała piłkę do Petera Schmeichela, który trzymał ją, by marnować czas. To był moment, w którym FIFA powiedziała dość. Właśnie w tamtym roku wprowadzono nową zasadę. Bramkarz nie może łapać piłki po podaniu nogą od swojego kolegi z drużyny. To zmieniło futbol na zawsze. Dziś wielu nazywa to prawem Higuity, bo to właśnie jego odwaga i kreatywność zainspirowały FIFA do działania. Kolumbijski szaleniec cieszył się, a inni bramkarze robili w portki, bo kompletnie nie umieli grać nogami. Mimo boiskowej sławy, El Loco miał także swoje ciemniejsze momenty, które na zawsze wpisały się w jego historię. W międzyczasie, kiedy święcił triumfy z Atletico Nacional, zdobywając Copa Interamericana i Mistrzostwo Ligi, podjął jedną z najgorszych decyzji w swoim życiu. Udał się na spotkanie z Pablo Escobarem. Jako postać rozpoznawalna w całej Kolumbii, był kuszony przyjaźnią przez największych, w tym przez jednego z najpotężniejszych ludzi w kraju. Ta decyzja spotkała się z ogromną krytyką społeczną, a jego reputacja zaczęła gwałtownie spadać. Presja opinii publicznej zmusiła go do wyjazdu z kraju i przejścia do hiszpańskiego Realu Valladolid. Jego przygoda w Hiszpanii trwała zaledwie rok. Higuita wrócił do ukochanego Nacionalu, ale los miał dla niego kolejną prośbę. Pewnego dnia prezes klubu poinformował go, że potrzebna jest jego pomoc w rozwiązaniu delikatnej sprawy porwania trzynastoletniej córki kibica Atletico Nacional, Carlosa Moliny, który walczył o wpływy ze Escobarem. René zgodził się pomóc i pośredniczył w przekazaniu trzystu tysięcy dolarów w zamian za uwolnienie dziewczynki. Chociaż chciał zrobić dobry uczynek, sprawy dla niego potoczyły się tragicznie. W ramach wdzięczności rodzina ofiarowała mu sześćdziesiąt cztery tysiące dolarów, które ostatecznie przyjął pod naciskiem. Kilka dni później Został zatrzymany przez władze. Oskarżono go o nielegalne wzbogacenie się i niezgłoszenie porwania na policji. Musiał zwrócić pieniądze, a przy okazji stracił mieszkanie, samochód, a jego życie legło w gruzach. Władze oskarżyły go także o kontakty ze Escobarem, który był nieoficjalnym właścicielem Atletico Nacional. W efekcie trafił do więzienia. Jego pobyt w celi miał poważne konsekwencje dla kolumbijskiej kadry. Higuita nie mógł pojechać na Mistrzostwa Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w U S A, gdzie Kolumbia uchodziła za jednego z faworytów turnieju. Drużyna, która w czterdziestu meczach przed mundialem przegrała tylko raz, nie była w stanie poradzić sobie bez swojego kluczowego bramkarza. Kolumbia grająca bez El Loco odpadła z turnieju już po fazie grupowej. Natomiast Higuitę czekało widmo dziesięciu lat więzienia, ale ostatecznie został uniewinniony. Wrócił do kadry w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. W tym samym roku zapisał się złotymi zgłoskami w dziejach piłki. W meczu przeciwko Anglii na Wembley Higuita dokonał czegoś, co nikomu się nie śniło. Kiedy Jamie Redknapp posłał niegroźną piłkę w kierunku kolumbijskiej bramki, Rene wykonał swoje legendarne uderzenie skorpiona. Cały stadion krzyknął wow. Higuita później mówił: czekałem na tę piłkę pięć lat. Inspiracją były dla mnie dzieci, które próbowały strzelać z przewrotki w parku. Chciałem zrobić coś odwrotnego. Tego dnia Rene Higuita stał się ikoną światowego futbolu. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok przyniósł jeszcze jeden niezapomniany moment. W półfinale Copa Libertadores przeciwko River Plate Rene podszedł do rzutu wolnego i zdobył swoją najsłynniejszą bramkę, zapewniając Atletico Nacional zwycięstwo jeden zero. Higuita był także bliskim przyjacielem Diego Maradony. W dwa tysiące pierwszym roku wziął udział w meczu pożegnalnym Argentyńczyka. Maradona specjalnie posłał mu piłkę, żeby Rene mógł wykonać skorpiona. Cały stadion zaczął się uśmiechać. Po zakończeniu kariery w dwa tysiące ósmym roku Rene Higuita ciągle był obecny w świecie futbolu. Pracował jako trener bramkarzy, między innymi w arabskim Al Nassr, a od dwa tysiące siedemnastego roku związany jest z Atletico Nacional, gdzie przekazuje swoją wiedzę i pasję kolejnym pokoleniom. Jeśli film Ci się spodobał, udostępnij go dalej. A teraz kliknij po więcej historii na moim kanale Czar Futbolu. Na pewno nie pożałujesz.